Czy to będzie dobry książkowy dzień? Zobaczcie tylko, jaki będzie fantastyczny i zapracowany, dlatego że będziemy dzisiaj gotować i piec z Feliksem. Nie wiem, czy znacie tego bohatera, maskotkę, który podróżuje po całym świecie. To są takie książki i w ogóle ta seria zaczęła się od książek, w których są prawdziwe listy. Można je wyciągnąć, przeczytać. Feliks to jest maskotka Zosi, która pewnego dnia się zagubiła. I okazało się, że on właśnie zaczął podróżować. Zosia jest już spokojna, bo wie, że z Feliksem wszystko jest dobrze, tylko że no właśnie chłopak postanowił, że pośmiga po świecie. Więc mamy już naprawdę najróżniejsze wydania, jeżeli chodzi o książki z listami. Ale to nie koniec. Zanim zajrzymy do tej kucharskiej, powiem Wam też, że są książki kartonowe dla maluszków. No to maluszek wiadomo, żeby te listy od razu zgniótł albo podarł. Więc mamy te listy w wersji okienka. Bardzo fajne, są na dobranoc, są na urodziny, one są pod patronatem aktywnego czytania. Podobnie zresztą właśnie jak ta książka jest zupełnie inaczej wydana. Tutaj nie ma listów, ale są przepisy z różnych stron świata. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam. Dobra, wskakujemy, bo te podróże Feliksa zaowocowały właśnie dziewięćdziesięcioma przepisami. No bo tak jak wspomniałam, skoro on podróżuje po całym świecie, no gdzie on już nie był? Naprawdę w bardzo wielu krajach go można było spotkać. I mamy tutaj sałaty, zupy, dania główne. Są też oczywiście desery i słodkości, przekąski, ciasta, no wszystko jest pięknie zilustrowane. I ja myślę, że za to dzieci też bardzo, bardzo lubią książki o Feliksie, bo on ma cudowne ilustracje. Ale słuchajcie, zanim w ogóle zaczniemy gotować, trzeba się przygotować do tego. I po pierwsze mamy tutaj informację o tym właśnie, że ten nasz podróżujący Feliks, on próbował różnych rzeczy. Jedne polubił, inne nie. I teraz my mamy szansę sobie coś takiego ugotować, no i właśnie sprawdzić, czy nam posmakuje, czy nie. Ale nie zabieramy się od razu do pracy, nie wchodzimy do kuchni i nie szukamy, gdzie tutaj porozbijać jajka, gdzie jest makaron, tylko powoli przygotowujemy się stopniowo do tego, żeby było bezpiecznie i żebyśmy się świetnie bawili, ale też żebyśmy wszystko rozumieli. No i nie można powiedzieć, że to jest, wiecie, dla trzylatków hop siup i już to wszystko zrobisz, dziecko. Nie, to jest dla trochę starszych dzieci, zwłaszcza że no, są tutaj naprawdę potrawy z różnych stron świata. Jest nawet, może go tam później znajdę, taki chlebek, który można upiec nad ogniskiem albo gdzieś na ruszt wrzucić. Trzylatek oczywiście, że może pomagać i się angażować, ale myślę, że starsze dzieci będą miały o wiele więcej frajdy z tej książki Ale zanim wszystko to zrobimy, bezpieczeństwo, czyli na przykład gorące drzwi od piekarnika, co jak woda jest gorąca w garnku. To jest też ważne. Feliks tutaj zaznacza, żeby postępować krok po kroku, czyli według instrukcji, które są tutaj opisane. Bardzo mi się podobają te skróty i miary, dlatego że często osoby, które mniej gotują lub nie gotują, jak jest przed nimi przepis i tam jest szczypta soli albo coś tam na czubku noża ma być, no nie wiadomo ile to ma być, więc tutaj to jest narysowane. Więc tak sobie pomyślałam, że do tych wszystkich osób, które się czepiają, a nie będę gotować, bo nie wiem co to jest szczypta, ile mam dodać. Zobaczcie, nawet w książce dla dzieci jest to wyjaśnione, więc super. Wszystkie miary, już to wszystko mamy. Kolejna strona to jest dalej przygotowanie, czyli na przykład instrukcja, jak rozbijać jajko, jak oddzielić białka od żółtek. To są ważne sprawy, jak obieramy ananasy, co tam z owocami. No i w końcu zobaczcie, ile my tutaj mamy różnych narzędzi, przyrządów kuchennych, które są podpisane, ślicznie zilustrowane. W ogóle Feliks ma bardzo ładną kuchnię i dopiero wtedy możemy zacząć gotować. I wspomniałam, że Feliks wędrował i był w różnych zakątkach na świecie. Tam były przepisy z Niemiec, ale tu są przepisy z całego świata. Proszę, ile tego jest. I powiem Wam, co mi się tutaj podoba. Po pierwsze, o, na przykład idealnie mi się otworzyło sałatka owocowa. To jest dosyć proste do zrobienia. Mamy tutaj dużo krojenia, dużo mieszania, wiadomo. Też trzeba być delikatnym, bo to są jednak owoce. Jak za mocno to rozciapciamy, wiadomo. Ale zobaczcie, tutaj jest podział na sałatkę, którą można przygotować wiosną i latem, czyli sezonowo działamy i jesienią i zimą. Jakie owoce najlepiej wybierać, żeby jeść sezonowo? Uwielbiam takie rzeczy. To, co jeszcze chcę Wam pokazać, to gdzieniegdzie są zdjęcia prawdziwych potraw. To też jest super. Rysunki swoją drogą. Te instrukcje oczywiście, że muszą być krótkie i muszą być bardzo często narysowane. Ale zobaczcie, jak świetnie tutaj są właśnie też pokazane zdjęcia. I w niektórych przepisach mamy też takie zahaczenie o przygodę Feliksa, bo wspomniałam, że tych książek jest bardzo wiele i tych podróży było bardzo wiele. Gdzie spróbowałem na przykład pierwszy raz tego ciasta marchewkowego, jaka to była przygoda. I podobają mi się też te flagi tutaj i od razu jest podpowiedź, z jakiego kraju pochodzi dana potrawa. Więc zobaczcie, ile tego jest. Tak jak wspomniałam, dziewięćdziesiąt z podziałem na kraje, na inspiracje, czasem też na przygody, bardzo dokładnie opisane. I ja szczerze powiem, że bardzo mi się podoba też to, że to nie jest takie uproszczone, że nie każda potrawa składa się z po prostu dwóch składników i tyle.
Bo to się może wydawać, o, gotowanie, gotowanie, ale słuchajcie, ile tutaj jest koncentracji, uwagi, manipulowania, ale też to jest bardzo ważne dla dzieci, podążania za instrukcją, czyli czytanie ze zrozumieniem i jeszcze dodatkowo wcielenie tej wiedzy, którą tutaj zdobyłem, w życie. Nie wspominam w ogóle o wspólnym czasie i satysfakcji z tego, jak można zjadać rzeczy, które się samodzielnie albo wspólnie, rodzinnie ugotowało. Bardzo mi się podoba ta książka. Ciekawa jestem, czy wasze maluchy pokochają Feliksa właśnie w takiej odsłonie. Mam nadzieję, że tak. To co? Czytamy?